Jedzie Arab, jedzie, jemu schodzi chata, a ja sy oglądam swojego niebola. Jedzie Arab, jedzie, do chaty dziury, a w tych dziurach syna, i do co płaczą I dookoła! Hej, hej, góralu, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do chat. Hej, hej, góralu, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do chat.
Misia Ala, Misia Bela, Misia Kasia Kopacela. Misia A, Misia B, Misia Kasia Kopacela.
Uwaga, teraz wy śpiewacie! Hej, hej, góralu, głośniej! Czy ci nie żal? Hej, hej, Nie słychać! Wracaj do
Jeszcze raz, ale wszyscy!
Hej, hej, góralu, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do Hej, hej, góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do chat. Hej, hej, góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do chat. Oj, gorzko, gorzko strasznie. Mili Państwo, niniejszym uważam te wstępne oczepiny za zakończone, aczkolwiek to nie koniec, ponieważ para młoda przygotowała dla Was kolejne atrakcje, kolejne zabawy. Zapraszam ochotników do zabawy. O, kolega, oczywiście kolega, ale koleżankę od razu ze sobą tutaj, bo dziewczyny też żeby wzięły udział. Kolega drugi, dwa stołeczki tutaj poproszę przed nas, tutaj przed scenę. Dwa stołeczki i chętne osoby do zabawy, do wspaniałej zabawy. Panowie, ile panów jest? Dla was mówię takie coś, że będziecie musieli przyjść z kobietami, bo strasznie was dużo, ale dziewczyn tak mało? No dobrze. A więc tak. W związku z tym, że panów jest więcej, o proszę, proszę. Tak to się robi tutaj. Brawa. Zapraszamy parę młodą. Zapraszamy pana młodego. I teraz kolega z zespołu Piotrek pokaże wam, co macie zrobić. To jest proste, znane i lubiane. Huknie teraz sobie kieliszka, czego nie zrobi, bo mu nie wolno.
Poprowadzę.
Uwaga! Kolega tutaj Łukasz włączy stoper, będzie mierzył czas.
Piotrkowi nie ma co nie.
Więc wstępna próba, improwizacja. Piotrek pije kielicha, cyk. Czas start, leci z mietłą, tam, czas bije rekordy.
Przepij sobie, przepij.
Tak, zatrzymuje się tam przed samym stolikiem i dziesięć razy dookoła tą miotłę.
Ale uwaga, kolega Piotrek ma dotykać mietła ziemi. Mietła ma dotykać ziemi, tak, dokładnie. dziesięć razy, a publika będzie liczyć, a jak skończy, to ma wrócić i tutaj się zatrzymać. Tylko zatrzymać się, panowie. Gotowy? Kolego, powiem ci tylko tyle, jesteś jako pierwszy, więc masz najtrudniej. Ale gromkie brawa na zachętę, niech chłopak ma. Uwaga, stoper, Grzegorz, czas, start, poszedł. O, to mu poszło dobrze. Uwaga, do końca, do końca, dotknij ziemi i do ziemi. I jedziemy.
Głowa na dół.
Głowa na dół do mietły. Dwa, trzy, cztery. Głowa powinna dotykać mietły, ale uwzględnimy to sprawę lepszego. Sześć, siedem, osiem, kolega pomału, dziewięć i dziesięć, pomalutku. Pomalutku. A, mówiłem, że H L będzie z tej strony, ja to czułem. Brawa dla kolegi. Tomasz, miło mi. Nice to meet you. Uwaga, gotowy jesteś? Tylko pamiętaj, czołem masz dotykać mietły. Czas, start! O, to też mu poszło sprawnie. Uwaga tam! Dalej!
Ale nikt nie przebiega.
Dwa, trzy, cztery, pięć. To jak na rodeo. Siedem. Dobra, rodeo. Uwaga! Tak, tak, tak. Stop! Tak, tak. Koledzy, dziękujemy. Kolega na pewno. Pierwsza dziewczyna, jaka startuje. Uwaga, czas, start!
Nie przewija, nie przewija.
Z jaką gracją. A. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć.
Coś czuję, że wszyscy panowie będą imprezować.
I dawaj tutaj. Uwaga i stop! Chyba przestało wiać coś, bo strasznie prosto leciała. Ja powiem, że bardzo dobry czas, mam tutaj wgląd, bardzo dobry czas. Teraz kolega, tak? Będzie rekord, tak Szymek, tak? Szymon, Szymon, tak? Uwaga, poszedł już. Jest skubany. Liczymy! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
On się ściły.
Stop! No, kolega imponująco, imponująco. Ja myślę, że jutro w wiadomościach będzie o koledze.
Tak, tak, po
Który kolega teraz? Jest, o, koleżanka. Jak ma na kolega, koleżanka na imię, na imię? Dorota, tak? Uwaga, Dorota, czas, start! Dorota, uwaga! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dorota, tutaj, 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 stop! Bardzo dobry czas, bardzo dobry czas Dorota uzyskała. Yy, teraz znowu dwóch panów poprosimy. Kolega na imię? Michał, Michał, brawa dla Michała. Uwaga, czas start, poszedł. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Stój, stop! Oj, również bardzo dobry czas. I koleżanka teraz. O, proszę, jak go jeszcze słyszę. Koleżanka na imię, na imię. Sylwia, tak? Uwaga, Sylwia, czas. Start! Uwaga, idzie, idzie tam prosta. Uwaga. Jeden, dwa, trzy, cztery, ale zamiast pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wracaj! Stop! Jak tak szybko pójdzie sprzątanie po weselu, jak się kręcą koło tych miotów, to chyba w godzinę będzie posprzątane. I dwóch panów znowu. Kolega już, kolega, jak kolega na imię? Imię? Krzysiu oczywiście, Krzysiu, tak. Krzyśka już mamy, poszedł! Krzysztof poszedł? Tak. Kolega idzie na akord. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A, tak, stop! Dziewczyny, wy tutaj na czerwony, jeszcze do tyłu, jeszcze do tyłu, jeszcze do tyłu.
Ale cię ciągnie do tej sceny.
Tak, i kolega w czarnym jeszcze do tyłu. Tak, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze.
I państwo młodzi troszeczkę do tyłu. Tak.
I drodzy Państwo, teraz musicie bardzo uważnie słuchać, bo ponazywamy was odpowiednio i jak, jak będziecie pamiętać swoje nazwy, tak będziecie po prostu brali udział w tej zabawie. A więc tak, koleżanka tutaj będzie lewe przednie koło. Jeżeli, zapamiętaj, jeżeli wyczytamy lewe przednie koło, jakkolwiek, w jakimkolwiek zdaniu biegniesz dookoła swojego stołka.
Zapamiętaj, bo nie będziemy dwa razy pytali.
Jeżeli tego nie zrobisz, to ktoś cię poczęstuje odrobiną napoju energetyzującego czterdzieści procent. Oczywiście przebiegnąć dookoła stołka.
Szybko.
Woźnica! No oczywiście, bardzo ładnie.
Bardzo dobrze. Woźnica wie, o co chodzi.
Prawe tylne koło.
I tak nas właśnie słuchasz.
No. I w tym momencie kolega właśnie by był poczęstowany, ale w związku z tym, że jeszcze się nie bawimy, no to zaczekamy. Lewe przednie koło. No. Prawy koń. Jeszcze jedno. Jeżeli ktoś wyskoczy, a nie będzie wyczytany, również zostanie poczęstowany.
Myślę, że możemy zaczynać.
Gotowi?
No to proszę bardzo, słuchamy historyjki. Dawno, dawno temu żył sobie król i królowa. Młodzi zdali egzamin, dobrze. Brawa dla państwa młodych. Król i królowa ze swoim woźnicą bardzo lubili jeździć karetą. Miała cztery koła. Czarne koło coś tam szwankuje tam z tyłu.
Coś tam chyba niewyważone jest, albo zbieżne, a nie, to z tyłu to nie zbieżne.
Dojazdówka. Prawe przednie.
O, tu chyba ten kary to coś tutaj.
Koło.
Prawy koń, no. Kasztan.
Lewe tylne. Bardzo.
Ale coś tutaj, coś tutaj prawe, lewe przednie też coś chyba. Nie, mało powiększa.
No to specjalnie robił. Lewe przednie.
Ale od razu wyczyta.
Wyciągnęła wnioski. I prawe tylne. I sam od razu.
O!
Żeby nam tylko wódki wystarczyło. Lewy koń był biały, a prawy koń był czarny.
Pewnego dnia królowa rzekła do swojego króla: Królu mój, królu mój wspaniały, drogi królu, powiedz woźnicy, żeby przygotował konie i sprawdził koła,
Dobra, w porządku, w porządku.
bo na ostatnim spacerze był problem z prawym tylnym.